Bring them fucking hell!
Siemanko ludziska, Stavros84, otwieramy kolejne paczki. Mamy dwie do wyboru, jak napisaliście, złota paczka zawodników premium, żeby otworzyć. Że sami zawodnicy, zobaczymy, co z tego będzie. Mieliśmy 126 tysięcy. Pewnie i tak nic nie trafię. Naprawdę, dobra, to od razu na listę transferową. Johnny'ego Evansa do klubu. Tu mam taki, tutaj na tej stronie mam tak, dobra, do budy. I Musa. O, te przyspieszenie to ty masz dobre. Ale pewnie cenę to ty masz mizerną. No, dokładnie. No ale lepszy rycz niż nic. Reszta, jak widzicie, pełna tragedia, gdzie jest szybka sprzedaż. Dobra. To żeśmy nie za wiele zarobili na tej paczce. Taki jeden Benzema z drużyny tygodnia by się przydał i byłoby świetnie. 1,5 miliona. <laughs> Eliseu jakiś. No. Dobrze, chociaż tempo masz. Ale to i tak, no co z tego, jak oni takie tempo mają, a do grania. No. To nawet nie ma sensu tego wystawiać. Jak on za 700 się sprzedaje. Damy go, może później się sprzeda. Zan, co to w ogóle za gościu? Dobra. Rudy. No i Matos, to też się przyda, reszta. Widzicie, tragedia. Dobrze, przynajmniej coś będzie trochę więcej z tych paczek, to może coś wpadnie. 57. To teraz otworzymy po tych trzech, otworzymy tamte trzy. Huddlestone, tragedia. Marolas może być dobry. Hegler nie bardzo. Nie wydaje mi się, żeby on coś tam był wart, ten ciulek. No, 550. To też jest dobre. Ludzie wystawiają za 550, gdzie gościu ma... Jak tyle się sprzeda, to gratuluję temu kolesiowi, temu z FC St. Gallen. No normalnie gratulation. 550 gościu się sprzedaje, Quixel 600. On za to dostanie 500 monet, a tu miałby 600. No naprawdę. No nic tu nie ma. Flamini. No nie, Kim Karlstrom. Kiedyś się zapowiadał, a się skończył. Mamy 60, dobra, jeszcze jedną szansę. Dobra, ostatnia szansa. Miejmy nadzieję, że coś będzie z tego, bo jak nie będzie, to tragedia. Abiati. No i znowu on, naprawdę. Montanes jakiś.
Nie no, sama tragedia normalnie. 850, no tragedia, nawet nie ma sensu tego trzymać. Szar. Pokaż mi się tutaj. Pewnie też jakiś cielebąk. 900. Naprawdę, nie no. I weź tu otwieraj takie paczki. Julian. No, tego to akurat nie ma co sprawdzać, bo on może... No, 500, no chociaż jeden. Za którego coś będziemy może zyskamy. Dobra, reszta. Quicksell. Teraz otworzymy dwie tamte. Dwie? 15, 30. 25, 40. Dobra. Jedna ta i druga tamta. No sorry, no. Dałeś, Adrian, tyle monet, a tu widzisz, a tu nic z tego nie ma. Griezmann. T. Może coś z tego będzie. Wystaw. Check T. Check T. O, w końcu coś. Nie no. Jakieś 1500 będzie. To jeden. Herrera drugi. Sonek to jakoś nie jest za drogi z tego co mi wiadomo. Bo kupiłem go ostatnio w wirtualnych. 600. No dokładnie. Następny kurna udany. Ja takich ludzi to nie kumam. 600 wystawia 608. Czyli tragedia Griezmann. No chociaż ty bądź jakiś lepszy. Ty. O, tego to poniosło. <laughs> Dobra, reszta do budy. Mamy jeszcze jedna. Dwie, jak widzicie, otworzyłem, ale nic w nich nie było. Zobaczmy. Skipen. Lamela, Ramsey, Salvio. Coś tu jeszcze. Kontrakty oczywiście się posprzedają. Tragedia normalnie, tragedia, jakich mało, no. Tak zmarnowane, ale to się nie ma co dziwić, jak zwykle. Te futowe monety. Następny, czyli Lamela też tragedia. Ja pinkole, nawet żadnego, który można by było coś sprzedać. 1000. Ten, o, 650. No i następny, kurna, Salvio. Chociaż ty bądź jakiś lepszy, no. Nie ma nic, 600. Ja pinkole. Naprawdę, no. <laughs> Dobra, na pewno co to wszystkie kontrakty na sprzedaż, bo to się z tego jedyny zarobek będzie z tych paczek. Prawy striker to z tego może coś tam wpadnie, 200 monet, Quicksell będzie mniejszy, tak więc może być. To na pewno nie. No nic, sama tragedia. Osman, Anher, Rangel, Szamak. Sama liga angielska dosłownie. Anglia, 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 Anglia. A co to tak specjalnie? No tych dwóch, no nie wiadomo, ale... No nic, no. Lipton, a tak chciał... O, czekaj, czekaj. Bo teraz zrobimy śmiech na sali i z tej paczki będzie najlepszy.
De co? De Guzman, jakaś laska od głowy. Nie wiem, co ona tam chce, ale... Nie wiem, co ona tam chce, ale jej nie wyjdzie. <laughs> No nic, no jak widzicie, nic nie trafiłem, no szkoda. Narazka.
La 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 la.